Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zobaczymy, jaka była reakcja, jaka jest w sumie reakcja rynku na to, że dostał dany szanghaj i czy w ogóle jakaś jest, coś się dzieje. Ja sam nie przeglądałem markeciku, bo wczoraj nagle wieczorem dali ten szanghaj, to wiecie, to się poszło spać, trochę zobaczyłem, co się dzieje, a tak to rynku zbytnio nie przeglądałem. Swoją drogą, jutro, znaczy dzisiaj będzie również pikiem, jakoś po południu, wrzucę, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam również na film. I zapraszam również na mój drugi kanał, Crafty CS2, gdzie wrzuciłem, które nowe naklejki mają potencjał, link będzie do filmu w opisie. Zapraszam do subskrybowania, wracamy z contentem. No i szybkim wstępem Pirate Swapik, strona do wymieniania swoich skinów. Linka do strony będziecie mieli oczywiście w opisie, darmowe $5 wraz z kodem ELzard przy wymianie. Do tego strona nie wlicza ceny naklejek, przez co wyjmiecie dużo przepięknych craftów. I polecam sobie coś tutaj posnajpić, bo naprawdę da się dużo fajnych krawcików wyjąć. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodzikiem ELzard aktualnie dostaniecie 40% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 40 dolarów, przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 400 dolarów. Linka do strony będzie w opisie. Przypominam o 5 dolcach, chainy nie wliczają się w cenę tutaj broni, więc można sobie naprawdę fajne rzeczy posnajpić. A my co? Przechodzimy sobie tutaj do filmu. Tu już widzę, że ten koleżka tutaj wywalił się na główną, chociaż nic z nim takiego mocnego się nie stało. Generalnie przez to, że też te skrzynki jest ta możliwość wypożyczenia, początkowo one są, zobaczcie, że spadły. Że te skrzynki spadły. Generalnie ja też nie jestem pewny, bo też napisaliście mi o tym, że nie wiadomo, jak to będzie wyglądać z tym, że są skrzynki do wypożyczenia, że to też może źle wpłynąć na skrzynki. Kurczę, no właśnie, mi się wydaje, że w długoterminowej perspektywie jakichś skrzynek, których już nie ma w puli dropów, to już jest dobre, bo ludzie, którym spodobają się te skrzynki i zamiast otworzyć jedną skrzynkę, będą czasami brali sobie, żeby ją wypożyczyć, a to wiadomo, wastuje kasę tylko na tydzień, a nic z tego tak naprawdę nie ma. Nie ma z tego żadnego dropu i wydaje mi się, że to ogólnie może być dobre, bo to jest takie kuszące, że jak komuś się podobają przykład skiny z danej skrzynki, to nawet weźmie i ją wypożyczy. Chociaż z drugiej strony mógłby też ją otworzyć, więc to może pójść w dwie strony. Jestem ciekawy, jak to pójdzie, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. To jest taki mój predikt, więc no możecie mnie poprawić jeszcze raz w komentarzach, ale no tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z tym. Ale fajnie było, jakby to wyglądało dobrze. No zobaczmy, jak to by wpłynęło. Tu już widzę naklejki Kopenhaga. Zobaczmy, co tu się wydarzyło. No, wleciał tutaj nasz ukochany Szanghaj i zobaczcie, jak naklejki bez tła poleciały sobie w dół. No czy to nas to dziwi? Szczerze mówiąc nie, ale zaraz zobaczę, czy coś na Rio się wydarzyło. No bo Rio jednak jest tym tłem, coś zadziałało. No zobaczcie, no wszystkie tutaj naklejki, kapsuły powędrowały w dół. Czyli no tak jak się spodziewaliśmy, ta reakcja jednak jest taka, jaka powinna być, zobaczcie, no na ten szanghaj, przepraszam, budzik, na ten szanghaj, więc no nie dziwota, nie dziwota, kolejne kapsuły z Paryża, no nie dziwi, nie dziwi, że tak to właśnie wygląda. Skrzynki spadły i kapsuły trochę poleciały. Będzie też o właśnie zestawach pamiątkowych z Szanghaju, coś też zrobimy, bo pojawiły się, więc no wiecie, no też coś wypada zrobić o nich. Dobra, tak to więc wygląda, dosyć wiemy, tylko czekajcie, jeszcze bym sprawdził, jak zachowało się Rio, bo jestem bardzo ciekawy, czy kapsułki z Rio poleciały do góry, czy zostały w miejscu, bo one raczej nie spadały, co? Nie, też się pojawił jakiś spadek?
A to akurat dziwne, że coś tutaj podupadło. Poczekajcie, a sprawdźmy inne kapsuły. No sprawdźmy teraz tutaj kandydata. Kandydata nic się nie zadziałało, nic się nie zadziałało. Kurwa, nie umiem się wysłowić, przepraszam was. Nic się tutaj nie stało, a kolejne. No w teorii też się dużo sztuk sprzedało taniej, ale tutaj raczej jakichś dużych reakcji nie widzę. Czyli Rio po prostu zbytnio tak w sumie na to nie zareagowało. Jakbyśmy się spodziewali. Tutaj niby jakieś tam części się sprzedawały taniej też, zobaczcie, no ale wydaje mi się, że tutaj reakcji zbytnio nie ma na tutaj dodanie Szanghaju. No okej, no tak szczerze mówiąc wam, ten Szanghaj przez to, że można zdrapać ten napis, to nie jest taki najgorszy, no nie? Ogólnie nie jestem jakimś jego fanem, ale no, czy bym to nazwał jakimś super, wiecie, eventem ładnym? No niekoniecznie, niekoniecznie. Czy on mi jakoś super siedzi, to bym tak tutaj nie powiedział. O, przywieszka w ogóle poleciała. Tutaj z kałaszkiem za 2,87. A, dokupię sobie jedną. Ja te przywieszki bardzo lubię, te z tymi kałaszkami. Ja je zaraz będę dokupować. Naprawdę siedzą mi strasznie i to będzie moja jedna z lepszych inwestycji, tak mi się wydaje. Dobra, widzowie, to było tyle. Życzę wam miłego dzionka, zapraszam do subskrybowania kanału. Trzymajcie się. Cześć, cześć.